Pacjent, piekarnik, Amica. Model będziecie widzieć? Chyba nie bardzo, ale zaraz coś spróbujemy przybliżyć albo oddalić. No o, mamy model E B L sześćdziesiąt cztery jedenaście. Piekarnik firmy, firmy Amica. Piekarnik nie grzeje. Znaczy grzeje, ale strasznie słabo grzeje. Czyli któraś grzałka jest spalona. Tutaj mamy dwie grzałki na górze, które teraz widać. Tam są wyjścia. Na końcu mamy po, z jednej, z drugiej strony jedna grzałka i po środku druga grzałka. Termoobieg nie jest wyposażony akurat w tym modelu w grzałkę i druga grzałka jest tutaj pod spodem. Ja to zaraz rozkręcę i zobaczymy, przemierzymy sobie, która grzałka nie działa. I będziemy zamawiać i naprawiać, bo piekarnik jest z odzysku, ale stoi u nas w kole gospodyń wiejskich i czasem tam y, coś trzeba upiec, zrobić, a po prostu nie można z niego korzystać, bo nie osiąga temperatury zadanej. Także yy, przechodzimy do tyłu i zobaczymy, co z tymi grzałkami. No tak, nagrałem kawałek filmu i chyba na pauzie go nagrywałem. Także jeszcze raz, jeszcze raz, tył jest rozebrany. Tył już mam rozebrany i będziemy mierzyć grzałki. Tutaj na górze, jak widzicie, jest tak jedna grzałka, czyli ten pin i ten pin. I druga grzałka, te środkowe. Tak jak widać było tutaj, jeszcze raz zobaczymy tutaj co wychodzi. No, w piekarniku mamy jedną grzałkę i drugą grzałkę. Jedna grzałka jest tutaj ze środka, dwa piny, i druga grzałka jest ta zewnętrzna, czyli piny po zewnętrznej. Czyli tak samo sobie przemierzę. E, dobra, to tak, to wyciągamy sobie najpierw grzałkę zewnętrzną. Ok. Odpiąłem konektory zasilające i tak teraz multimetr, multimetr, multimetr na, przestawimy sobie na ohmy, czyli na oporność. Jeśli będzie oporność, znaczy, że grzałka jest dobra. Czyli tak, grzałka zewnętrzna, sondy zapięte i mamy pięćdziesiąt dziewięć ohm. Ok, ta grzałka jest dobra. Zapnę sondy, yy, przewody. Teraz grzałka środkowa. Przewody odłączę.
Sonda mi się tutaj wczepię. Ok, tak jak widać tutaj do środkowej grzałki są sondy i mamy dwadzieścia sześć ohm, czyli też jest ok. Dobra, zamykamy konektory z powrotem, żeby nie pomylić w razie co, to tak od razu zapinam. I tutaj mamy grzałkę dolną. Grzałka dolna. Grzałka dolna. Mierzymy sobie grzałkę dolną. I co nam pokazuje? O! No właśnie. To, co się spodziewałem gdzieś na której grzałce, czyli brak przejścia. Czyli jak jest przejście, to tak jak widzicie, sondy sobie zetkam, styknę i mamy jak, jakąś oporność. Także ta grzałka nie ma oporności. Teraz ja ją wyciągnę i sobie jeszcze raz przymierzymy już na górze. Nagrywa się, nagrywa się. Dobra, grzałka jest wyciągnięta. Tak wygląda jak choinka. I zmierzymy sobie teraz jeszcze raz oporność. Czy jest przejście, czy nie ma. Sondy ze smiernika zapięte i oporność, jak widzimy, poza zasięgiem. Także grzałka do wymiany. Zaraz sobie znajdę na internecie tą grzałkę. Symbol jest jej. Zobaczymy, może mi się uda. tysiąc trzysta watów, dwieście trzydzieści woltów. No tu jeszcze coś tam pisze. Baker O B R. tysiąc trzysta watów, dwieście trzydzieści woltów. Ok, idę szukać na internecie. Długo to nie trwało. Grzałka jest znaleziona. Amica tysiąc trzysta watów, oryginał Baker O B R. Cena dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt pięć. trzydzieści złotych i będziemy mieli piekarniczek naprawiony. Pasuje tutaj do modeli, można sobie zobaczyć, ale to jest ta grzałka, także moc jest taka sama. Jak ją się mocuje, jak ją się wyciąga. Eee, zobaczcie tutaj, tutaj na to zobaczcie, tutaj ma taką, takie blaszki, jak ją się tam włoży, to yy, przed wyjęciem tą blaszkę, tą blaszkę z drugiej strony trzeba odgiąć i tutaj jest jeszcze jedna taka blaszka na górze. O, też trzeba ją odgiąć i potem przy wyciąganiu tej grzałki trzeba tak na dół ją dać, żeby po prostu ją wyjąć. No i dobra, grzałkę mam już w koszyku.
Będę ją zamawiał i dogramy później zakończenie tego filmu, jak ta grzałka za kilka dni przyjdzie. Będę miał czas, żeby ją wymienić, także wymienimy i zobaczymy sobie, yy, zobaczymy, jak piekarnik będzie grzał, bo w tej chwili po prostu nie grzał, nie dopiekał i, i no w ogóle, no jak grzałka dolna nie działała, no to tak to się musiało skończyć. Także, także do zobaczenia za w sumie chwilę. Dzisiaj wtorek i już grzałka przyszła. Zaraz ją będę wypaczkowywał. Porównamy sobie, zmierzymy i będziemy montować tutaj w piekarniczku. Także już się biorę za rozpakowywanie. Grzałka po wyjęciu wygląda tak. Zaraz zmierzę wymiar tej grzałki. Pościągać tutaj blachy. Czy się różni, czy się nie różni. Niby oryginał. No jest idealna, identyczna jest. Zobaczcie. Zobaczcie, ona tutaj ma takie pierścionki, żeby nie dotykała do blachy. A ta nie ma, ta stara, także całkiem możliwe, że ktoś ją wymieniał. No, tutaj są te właśnie takie pierścionki. Że ktoś ją wymieniał i ona, i ona nie ma tych pierścionków, czyli może albo ktoś nie wiedział i pościągał te pierścionki, powyrzucał. I jak leżała tak na blaszce, to się przegrzała po prostu. Dobra, biorę multimetr i zaraz zmierzymy oporność tej grzałki. Czyli tak tu i tu. No właśnie, dobra. Ma czterdzieści jeden ohm. Także ok, grzałka jest sprawna. To ja ją montuję tutaj do piekarnika. Jedną ręką to raczej sobie nie pomogę. Nie pomogę, także może sobie pomogę coś tam. O, okej. Okej, na swoje miejsce. Trochę ciemno tutaj. Ale tyle to, tyle to widzę. Dobra, ja ją tam ulepię bardziej, pozaginam tutaj te blaszki, żeby się nie wysunęła i zaraz się załączę. Minęło, z minuta minęła.
Grzałka jest na swoim miejscu, podłączona. To folię, watę poupychałem tak mniej więcej jak była. Także teraz co mi zostało? Zostało mi podłączenie, bo rozłączyłem tutaj te kostki zasilające. Muszę tą kostkę przykręcić tak jak była i poskręcać piekarnik. Także ja sobie to za chwilę zrobię. Jeszcze posprawdzam, czy mam wszystko powkładane, co odłączałem. Wszystko jest ok. Dobra, biorę się za skręcanie i widzimy się już, jak będzie skręcony. No dobra, piekarnik złożony. Jest wszystko na swoich miejscach. Załączymy. Zobaczymy, czy będzie się grzało. Myślę, że będzie. Kopię? Nikt nie kopie, czyli jest ok. Godzina dwunasta. I co, załączamy? Załączamy. Tu się coś załącza w ogóle, czy tu się nic nie... Coś... A, dobra. Góra, dół, to wezmę tylko na, na sam dół. Jest coś takiego? Nie ma, jest góra i dół. Dobra, góra, dół. Damy sobie na sto stopni. Tu piszę sto stopni. Jest jeszcze taki stary piekarnik, także dlatego na wyświetlaczu nic nie pokazuje. Góra, dół sto stopni. No i co? Jak to sprawdzić? Nie chce mi się iść po pirometr. Po prostu rękę włożymy. Musi grzać. Dobra. Wiecie co? Pójdę po pirometr. Ok, widziałem już na mierniku elektrycznym dwa tysiące watów pobiera. No, grzeje. czterdzieści stopni. No i górna, górnej to tam nie trafię w tą górną, ale jak się rękę od góry, od gorąca, od dołu też. No i tyle. Wyłączamy. Piekarnik sprawny. Piekarnik sprawny, także będzie się jeszcze testował na pewno w kole gospodyń wiejskich. Coś będą piekły, jakieś dobre ciastko może też i tutaj za moją, za to, że się pochyliłem nad nim, dostanę kawałek jakiegoś dobrego ciasta. Także to tyle w tym filmie. Jeszcze może takie podsumowanie. Yy, grzałka była uszkodzona, dlatego że no się spaliła. Yy, miernikiem, multimetrem można było zobaczyć, że nie ma przejścia na omach. Także yy, zamówiłem w niedzielę nową grzałkę. Dzisiaj jest wtorek, już do mnie przyszła. Koszt grzałki dwadzieścia, prawie trzydzieści złotych na Allegro plus czternaście czy tam dwanaście złotych wysyłka impostem. Także szybka naprawa, szybka diagnoza, szybka naprawa. Także to tyle w tym filmie. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym.